Tak daleko od ludzkich rozterek. Bądź nam łaskawy i miłosierny, zsyłając na ziemię dar wszelkiej miłości. Jesteśmy zranieni jak ofiarne jagniątka, wydane na żer łakomym drapieżnikom. W długiej podróży wśród znoju i kurzu straciliśmy poczucie własnej wartości. Panie nasz, niewidoczny, a sercu tak bliski, wysłuchaj dziś modlitw samotnych staruszków, matek i dzieci przez los okaleczonych, ubogich wędrowców w nicość obróconych. Wyciągnij do nas rękę i każ powstać z kolan. Wskaż drogę i cenną nadzieję, by odszukać upragniony Eden. Polonez z Pana Tadeusza.